Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Dzisiejszym bohaterem będzie gracz o niku Silent but Deadly na Rudym, oczywiście naszym Rudym, który de facto naszym Rudym nie jest w wocie, dlatego troszkę mi się to nie podoba, <clears throat> ale Rudy jest, sporo osób go oczywiście zakupiło. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to kamuflaż zimowy na Rudym wygląda fatalnie. To już, to już nie jest Rudy, można powiedzieć, także jeśli miałbym Rudego, to na pewno chyba myślę, że bym go po prostu nie malował. Jednak ten klasyczny, klasyczny Rudy jest chyba najładniejszy. Oczywiście bitewek sporo się już pojawiło na innych kanałach, bo wszyscy się na ten czołg rzucili. Ale tutaj Silent bardzo fajną bitewkę przesłał, oczywiście z emocjami, bo o to chodzi w serii Epicka Bitwa. I obejrzymy sobie, jak nasz dzielny Rudy i jego załoga będą sobie dawali radę na Erlenbergu, gdzie mamy pięćdziesiąt procent szans, czyli bardzo wyrównane szanse. Strzał, nie wiem gdzie to wlazło, w ogóle, że trafił, to było dziwne, bo praktycznie było celowane za czołg, gdzieś tam pewnie zerwał gąsienicę i tyle. Także początek, jak to początek, często tak bywa, może uda się tego luchsika. Tak jest, było już ryzyko, że mogło wejść w gąskę, ale na szczęście tak nie było. Mam pierwszego łatwego fraga. Czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Susto w oddali. Strzał na blindzie, być może udało się trafić. Losowanko bardzo fajne, szóstki, piątki oraz czwórki, także idealne, żeby coś fajnego zagrać. No i akurat na T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć mam bardzo miłe wspomnienia, ponieważ udało mi się zrobić tam bardzo ładnego Kołbanowa. Zresztą było to w bitwie dobrej, jubileuszowej. Jeśli ktoś nie widział, to może sobie przejrzeć na kanale playlistę Dobra Bitwa i taka bitwa jubileuszowa, naprawdę bardzo ciekawa bitewka. Także czołg, którym bardzo dawno nie grałem. Ten Rudy praktycznie niczym się chyba nie różni od, od tego zwykłego, co jest w wocie, T trzy cztery osiem pięć, także po prostu świetna maszyna. To jest zdecydowanie najlepszy mecz z tego tieru, razem z Cromwellem, także oba te czołgi są wyśmienite. Ciężko by mi, by mi było y, któryś uznać za lepszy. Teraz gram Cromwellem, ale kiedyś bardzo, bardzo mm, chętnie pogrywałem właśnie T trzy cztery osiem pięć. Mamy dwa fragi, niecałe pięćset obrażeń.
Ogólnie tryb jest standardowy, także obie strony tutaj będą zaciekle się broniły, nie ma stresu, że coś nam tam przejmie kapa spotkaniowego. A M X czterdzieści, strzał słabo przycelowany, miało to prawo się dingnąć pod takim kątem. dwa do czterech, hapsy bardzo podobnie, dwa do pięciu. No jak to oczywiście w epickiej bitwie musi nam to wszystko się rozkręcić. Tutaj Silent sporo tych strzałów, powiedzmy, marnuje. Te strzały są nieprzygotowane, takie, które już praktycznie nie mają prawa wejść. Taki strzał na jeden na tysiąc, że może wejdzie. Także brakuje tutaj troszkę spokojnego zagrania, spokojnego przymierzenia. cztery do pięciu. Nie jest, nie jest jeszcze źle. Teraz trzeba coś wykombinować. Także Silent decyduje się na wjazd na ten, pod ten zamek. Mamy tutaj S U sto, bardzo groźny rywal, jeden z najgroźniejszych na szóstych tierach. Tutaj jeszcze puka go, ten K W jeden utrudniał strzał, ale udało się trafić. Na tej drugiej stronie jeszcze obrońcy dają radę, ale już to nie zapowiada się dobrze, bo tam jednak przewagę mają zdecydowanie wrogowie i ta strona w każdej chwili może paść. pięć do siedmiu. No widzimy ten napis Rudy taki słabo widoczny na tym kamuflażu. No ale tak jak już mówiłem, co zrobić? A M X czterdzieści, kaczuszka odpływa do garażu. Niestety nasza przemiła kaczuszka. siedem siedem, hapsy bardzo podobne, bitwa wyrównana. Tutaj Silent na razie nie decyduje się na jakieś szaleńcze ataki, raczej gra bardzo rozważnie, spokojnie, bez ryzyka. K W jeden, S U sto to są czołgi, które przydałoby się wykończyć jak najszybciej i myśleć o za chwilę obronie bazy. Tutaj manewry okrążające. K W jeden. Silent gra tak, żeby stara się kompletnie nie popełniać żadnego błędu. Teraz ten strzał niestety... O, tutaj nawet chyba bez spota, chyba że Silent nie ma żarówki, nawet nie zauważyłem. K W jeden patrzy. Udało się praktycznie przebić po jarzmie cztery fragi, niecałe tysiąc obrażeń. Druga strona całkowicie padła. Także ja na miejscu naszego bohatera albo wracałbym przez ich bazę, żeby zajechać ich od tyłu, albo jak najszybciej wracać, bo tu za, za chwilę padną te dwie arty i będzie niesamowicie ciężko zająć dobrą pozycję do obrony. No, Silent jednak decyduje się jeszcze pojechać po, po czołgi. Według mnie to jest... No właśnie, teraz, czy to jest błąd? No teraz nie, bo teraz tak naprawdę te czołgi ma już na plecach. I sytuacja jest naprawdę bardzo trudna, bo został sam z artami. Tu jeszcze S U sto.
Strzał na szczęście <laughs> udało się trafić, bo gdzieś znowu w okolice Jarzma to wszystko leciało. Tutaj A P C R, no według mnie niepotrzebnie. Przy dobrym celowaniu każdy z tych strzałów oczywiście przebiłby wroga. M siedem wypunktował Su sto tylko za trzysta czterdzieści pięć na szczęście. pięć fragów, tysiąc pięćset obrażeń. Jak najszybciej wykończyć tą, mm, tą sukę. U-, udaje się oczywiście również niepotrzebny strzał z A P C R-a. Oczywiście według mnie sztuka, znaczy błąd w sztuce, dziesięć do dwunastu, przeładowanie na zwykłe apeki, został T sto pięćdziesiąt, A M X trzynaście F trzy, Chinukai, Panzer Toaster oraz M trzy D. Także wrogowie może nie są najgroźniejsi, ale jednak hapsów mają dużo, dużo więcej. dziesięć do trzynastu, mamy sto pięćdziesiąt dziewięć hapsów, oni tysiąc dziewięćset dwa. Już kapowana baza, wginą wszyscy, zostaje sam nasz bohater, sto pięćdziesiąt dziewięć H P kontra tysiąc dziewięćset dwa, sam na pięciu. Każdy tutaj strzał od arty czy od każdego z tych czołgów może zakończyć tą bitewkę. <clears throat> Jak na razie, mimo że mm, nasz bohater ma sześć fragów, to yy, no, troszkę tych według mnie błędów popełnił już. Teraz Chinukai yy, też trzeba jak najszybciej go wykończyć. Im dłużej walczymy, tym większa szansa, że arta nas po prostu trafi i wykończy. A wiadomo, że nie ma nic ciekawszego do roboty. Na szczęście nie trafiła. Ta arta praktycznie nie ma splesza, więc to jest y, o tyle dobrze. jedenaście do czternastu, siedem fragów. Obrażeń nie jest dużo i w tej bitwie dużo nie będzie, bo zostało... I teraz T sto pięćdziesiąt wyjeżdża. I teraz świetna decyzja, najlepsza z możliwych, detrak na T sto pięćdziesiąt, który nie jest w stanie opuścić armaty. Myślę, że to jest zagranie tej bitwy, które ma szansę tą bitwę wygrać. Bez tego T sto pięćdziesiąt zjechałby i nawet jeśli by się yy, przyjął strzał czy dwa, to by wykończył na pewno naszego bohatera. Także idealne zagranie, te, te zdetrakowanie. Bardzo dobre, osiem fragów, dwa tysiące prawie trzysta obrażeń i zostały nam jeszcze M trzy D, Panzer Toaster oraz Arta. Teraz dobrze, że Silent wyczekał, aż zniknie, był pod tą górką, także Arta miała trudniejsze zadanie z trafieniem. Oczywiście M trzy D, niby niegroźny rywal, ale hapsów może sporo zabrać. Ten Panzer Toaster również dysponuje nie najgorszą armatą, gdzie te sto pięćdziesiąt dziewięć myślę, że jest w stanie jednym strzałem zabrać. Mamy szansę na pula. Meczyk się pod tym kątem układa bardzo dobrze, no ale oczywiście trzeba go wygrać. Arta jak to Arta. Jeśli trafi, to wygrywa, ale nie jest łatwo tymi artami niskiego tieru. Pojawia nam się ten pancer, pancer Toaster, jak ja na niego mówię.
<clears throat> Teraz zabawa z tym czołgiem, wyczekiwanie na jego błąd. Nie możemy wyjechać przez wzniesienie, bo on zdąży spokojnie nas strzelić. Trzeba bardzo uważać na artę. Ta pozycja powinna być ok, chyba że arta by się ustawiła gdzieś na A sześć. Arta jest mobilna, także mm, jeśli ten gracz, mm, widząc, że nie ma przestrzału tutaj, ma murek, to powinien jak najszybciej przemieścić się na odpowiednią pozycję, taką, z której mógłby naszego bohatera trafić. Nawet i na K jeden od tyłu. Arta po to ma gąsienicę, żeby, żeby jeździć i się przemieszczać, szczególnie arta francuska. Zabawa w kotkę i myszkę z tym cały czas pancerem. Ja troszkę tutaj przyspieszę, bo ja tam powtórkę oglądałem wcześniej i ta zabawa będzie troszkę tutaj trwała, takie wyczekiwanie na swój błąd. Także od, pozwolicie, że odrobinkę przesunę. Teraz Silent próbuje oflankować ten czołg bardzo dobrze. Widzimy, on też tutaj gdzieś się przemieszcza. Mamy tego pancer, pancer S F L cztery C. Nie było przestrzału. Silent chyba nie ma jednak żarówki. A szkoda, bo chyba tam szczeka szarik z tego, co, co widziałem. Bardzo fajna sprawa. Strzał taki na farcie, jeśli by weszło, to byłoby dużo tego farta. Wystawa odrobinka. I znowu kolejna zabawa, trzeba bardzo uważać na artę. Silent bardzo nie chce popełnić błędu. Wie, że ten jeden strzał, który może zakończyć żywot tego T D K, jest kluczowy. Kolejna kluczowa akcja. Jeśli zginie, no to straci możliwość zdobycia medalu Kołobanowa i medalu Pula. Także byłaby naprawdę wielka szkoda. Często jeden błąd decyduje o losach bitwy. Sam ostatnio miałem taką sytuację, że niesamowicie zwaliłem, miałbym naprawdę piękną bitwę. Byłaby szansa na bardzo fajny wynik, ale niestety w czasie dekapa przy, w ostatniej sekundzie oddałem nieprzymierzony, nieprzygotowany strzał i trafiłem czołg, który powinienem przebić bez problemu po jarzmie, dingnąłem się i bitwa przegrana przez tego kapa. Także mówię, jeden, jedna akcja, jeden błąd często decyduje o, o tym, czy bitwa jest epicka, czy też nie. Teraz mamy tego pancera, znowu nie udało się go trafić, on cały czas spotuje pod artę. M trzy Lino to tak naprawdę jest jakimś chyba botem, bo nigdzie go nie widać. Znowu zabawa z tym pancertosterem, strasznie długa, no ale co zrobić, no nie chcę, nie chcę bohater popełnić błędu, chciałby tą bitwę wygrać, nie chce wyjechać na przypał, zostały dwie minuty, także czas na zabawę powoli się kończy.
Dwie minuty do zabicia aż trzy czołgi. Także jeszcze Silent jeszcze jedzie. Minuta czterdzieści, bardzo mało czasu na zabicie trzech czołgów. Szczególnie, że jeszcze jest gdzieś arta. Także ogromny... O, wróg utonął, arta utonęła. No niesamowite. <laughs> Jak widać w epickiej bitwie również potrzeba szczęścia. Arta utonęła. Nie wiem, czy specjalnie, czy już miała dosyć tego, że, że nie ma przestrzału, czy próbowała jakiegoś manewru wodnego i jej się nie udał, ale naprawdę fatalne zagranie. Panzer Toster patrzy, udało się wykończyć dziewiąty frag. No i teraz zobaczcie, gdyby ta bitwa była mm, taka do zdobycia medalu Pula i ten wróg by się utopił, no to jest na maksa niesportowe zachowanie, dziewięć fragów i brak szansy na medal Pula. Teraz widzimy, że zostało jedynie pięćdziesiąt sekund, dziewięć kili, szansa na Kołbanowa oraz medal Pula <clears throat> i wszystko to zależy od tego, czy uda się znaleźć tego M sto trzy. X V M pokazuje, że ma full H P, czyli potrzeba dwóch strzałów, żeby go wytłuc i tak naprawdę nie wiadomo, gdzie on jest. Czy tutaj ktoś na czacie podpowiadał, czy mi się zdawało, nie wiem. Zaraz zobaczmy. Wjazd w kapa, dwadzieścia jeden sekund, naprawdę bardzo mało czasu. Niesamowicie mało czasu i zobaczcie, ten bot, który się skrył całą bitwę, dziesięć sekund do końca bitwy, M trzy Li na jeden strzał, to jest absolutnie bot i pięć sekund przed końcem jest wygrana. Trudna, trudna bitwa, bardzo szczęśliwa przy okazji. Wyniki końcowe to odznaka mistrzowska, medal Pula, medal Kołbanowa, duży kaliber oraz specjalista. Obrażeń nie tak dużo, dwa tysiące osiemset, ale dziesięć kili, ponad tysiąc pięćset czystego expa, sześć kilometrów przejechane, troszkę z asysty, troszkę zablokowane przez pancerz, taka bitwa, może nie obfitująca w jakieś niesamowite obrażenia czy exp, ale jednak ciekawa i zdecydowanie trzymająca w napięciu. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.